Druga edycja plebiscytu Kupuj Lokalne Produkty.
Andrzej Żebrowski, jestem współwłaścicielem firmy Piekarnia Kurpiowska Serafin. Produkujemy bardzo szeroki asortyment pieczywa. Nasza firma głównie specjalizuje się w wyrobach takich regionalnych, to jest takie jak kiedyś babcie, mamy piekły, czyli fafernuchy, chleby swojskie, różne kołacze razowe, chleby, które przypominają niektórym dzieciństwo. Produkujemy według staropolskich receptur bez konserwantów i polepszaczy na naturalnym zakwasie. Do plebiscytu Kupuj Lokalne Produkty zgłosiliśmy pączek w pudrze, łopatkę wieprzową w chlebie, kołodziej i fafernuchy. Pączek z pudrem jest to wyrób na recepturze babcinej, bez żadnych barwników, z naturalnymi jajami. Łopatka wieprzowa w chlebie jest to surowa łopatka wieprzowa wkładane w surowe ciasto i wszystko razem to się piecze i to jest taki wyrób regionalny, można powiedzieć, kurpiowski. Chleb kołodziej jest to wieloziarnisty chleb na bazie mąki żytniej pytlowej, który jest bardzo wilgotny. Fafernuchy kurpiowskie są to malutkie ciasteczka z dodatkiem marchwi, miodu i odrobinę pieprzu i to jest oczywiście z ciasta chlebowego. To tak jak kiedyś babcie piekły chleb, później to, co zostawało w dzieżce, dokładały do tego marchwi, pieprzu, trochę miodu, wyrobiły to, kształtowały jako kopytka i pieczone to na temperaturach niższych w piecach, przez co są takie twardsze. Nasze wyroby można zakupić w naszych firmowych sklepach i te sklepy znajdują się na osiedlu Centrum, na ulicy Sikorskiego, na ulicy Hallera, na ulicy Denisiewicza, przy dworcu PKS, na ulicy Piłsudskiego i na ryneczku miejskim przy Prądzyńskiego. Nasze produkty dostarczamy również do wybranych sklepów na terenie miasta Ostrołęki oraz powiatu ostrołęckiego i oczywiście tereny Łyse, Kadzidło, Baranowo, Lelis. Zapraszam do głosowania na nasze produkty w konkursie Kupuj Lokalne Produkty oraz odwiedzenia targów ekologicznych 19 maja w Ostrołęce i odwiedzenia naszego stoiska.